Cześć, witajcie. Mamy vlogmas dzień dwadzieścia cztery i jesteśmy z Miszą na spacerze. I patrzcie, jak się zmienił krajobraz od wczoraj. Wczoraj było e, błękitne niebo, a dzisiaj mamy takie bardziej w szarościach, ale też wszystko pięknie się odbija e, w wodzie. Mm, bardzo ładne zdjęcia wychodzą. I tak to się wszystko, słuchajcie, prezentuje. Miszka, pokaż się tu. O, tu jest Miszek. E, tutaj kaczuchy się drą, ptaki się drą. I wszystko ładnie e, wygląda. O, i tak wam objadę. I słuchajcie, z tego miejsca chciałabym wam życzyć zdrowych i spokojnych świąt. E, spędźcie je tak, jak wam się podoba, jak lubicie. Nie stresujcie się niczym. E, zobaczcie sobie przez ten czas może fajne jakieś świąteczne filmy. E, chodź tu, Miszko, chodź. Misza, chodź. Mój pies już tam <laughs> gdzieś rozrabia. Chodź, Myszko. Chodź, Myszko. E, mój piesek już tam rozrabia. E, ja ostatnio oglądałam fajne właśnie świąteczne filmy. E, jeden taki fajny film, e, chyba, słuchajcie, teraz wam nie powiem tytułu, ale bardzo śmieszny <laughs> był, dział się w Norwegii. E, w każdym razie, słuchajcie, chodź tu, Miszka. E, niech te święta będą e, dla was, a nie wy dla świąt. E, nie ulegajcie jakimś takim zwyczajom lub, lub jakiejś presji, e, która wam nie służy. E, po prostu spędźcie ten czas tak, jak lubicie, tak żeby spędzić go przyjemnie, żeby nie być zmęczonym przez te święta, nie być zestresowanym, bo to przecież nie o to chodzi. Można wprowadzać cały czas zmiany tak, żeby to nam było dobrze. No a ja, słuchajcie, spaceruję i na pewno filmy będą, słuchajcie, pojawiać się z mojego spaceru z Miszą. Jest to no, taki fajny nawyk, który wprowadziłam tutaj na spacery, ale gdzie indziej właśnie blisko wody z nim. Czego pokażę? On bardzo lubi wodę. Kręciliśmy, słuchajcie, dla was vlogmasy i taki nawyk wszedł nam spacerów nad wodą, ale będziemy kontynuować jeszcze może w innych okolicznościach. Zabierzemy was jeszcze gdzie indziej na spacerki, żeby było ciekawie. W każdym razie będę się odzywać.
I słuchajcie, zaraz wam jeszcze objadę, jak to wszystko pięknie wygląda. O. I zachęcam was, słuchajcie, do świątecznych spacerów. Też do jakiegoś ruchu. E, potraw też nie ma, słuchajcie, przymusu, żeby było nie wiadomo ile. Ja wam mówiłam we wcześniejszym vlogu, że dla mnie um, wystarczy ryba, sernik i bigos. Ja nie potrzebuję niczego więcej. Święta, więc... Mysza, chodź tutaj. E, więc nie ma, słuchajcie, co się stresować tym wszystkim. E, więc jeszcze raz, kochani, życzę wam miłych, e, cudownie spędzonych świąt e, na waszych warunkach, tak jak wam to odpowiada. I do zobaczenia. Hejka!